Sebastian Schabowski, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Psychologia Osiągnięć. Będziemy dziś mówić o zasadzie be, do, have. Jest to zasada, której nie zna większość osób i dzięki temu, że jej nie znają, niestety mają w życiu o wiele więcej wymówek niż rezultatów, które chcieliby uzyskać. Bardzo ważna zasada. Zacznijmy. Co na przykład mówią ludzie, którzy nie rozumieją tej zasady? Otóż jedna z reakcji na moje wideo o sposobach na pasywny dochód brzmiała mniej więcej tak. No, gdybym wygrała pół miliona, to mogłabym zacząć tworzyć źródła pasywnego dochodu. Ale że nie wygrałam i nie wygram, no to nie mogę. Czyli jest wymówka. Nikt mi nie dał pół miliona złotych za darmo, w związku z czym nie mogę tworzyć źródeł pasywnego dochodu. Już pomijając fakt, że większość z tych źródeł rzeczywiście nie wymagała za bardzo własnego wkładu, no bo ileż milionów potrzebujesz, żeby zacząć pisać własną książkę, czy, czy, czy cokolwiek takiego. A poza tym, jak zobaczyłem tego typu reakcje, to zastanowiłem się, no dobrze, ale czy ja wyglądam na kogoś, kto wygrał pół miliona, żeby zacząć budować źródło pasywnego dochodu? Moi znajomi, którzy są również niezależni finansowo, nic mi nie mówili o tej wygranej, w związku z czym jakoś poradziliśmy sobie bez tego. Czyli istnieje droga bez tego. Ale ludzie, którzy nie rozumieją zasady be, do, have, właśnie konstruują różne swoje wymówki w ten sposób, mówiąc na przykład, no gdybym miał więcej czasu, to przeczytałbym książkę Kiyosakiego Bogaty ojciec, biedny ojciec. W domyśle, ale że nie mam, to nie przeczytam. Albo gdybym miał więcej pieniędzy, to lepiej bym nimi zarządzał. T. Harv Eker w książce Bogaty albo biedny po prostu różni mentalnie świetnie to ujął. Mówi, że jeśli kupisz dziecku jedną gałkę loda i dziecko zupełnie sobie z nią nie radzi, wyrzuci ją na podłogę i za chwilę poprosi cię o dwie gałki. Czy kupisz mu dwie gałki? Czy nie wolisz, żeby jednak nauczyło się obsługiwać jedną gałkę na początek? Czyli dostajemy więcej od życia, jeśli udowodnimy, że umiemy sobie radzić z tym, co mamy. Czyli problem nie jest w tym, że ktoś ci musi dać dodatkowe dwadzieścia cztery godziny na, do każdej doby, żeby trwała czterdzieści osiem godzin dla ciebie. Ani nie jest problem w tym, że musisz wygrać pół miliona, ale raczej chodzi tutaj o to, by lepiej wykorzystywać zasoby, które już masz.
Powiedzieliśmy sobie już, jak myślą i co mówią ludzie, którzy nie znają tej zasady i nie stosują tej zasady. Teraz czas na to, jak myślą i działają ludzie, którzy znają tą zasadę. Otóż zdają sobie oni sprawę z tego, że gdyby stali się osobą, która jest niezależna finansowo, w takim sensie, że zaczną myśleć tak jak ta osoba, mieć podobne przekonania, mieć podobne nawyki, mieć podobne umiejętności, podobne podejście do problemów, być może czytać podobne książki, znać podobnych ludzi, obracać się w podobnych kręgach i tak dalej. Dzięki temu mogą zacząć działać troszeczkę inaczej niż działają w tej chwili. Czyli to jest to be i do. Czyli być kimś, kto jest niezależny finansowo, a przynajmniej na razie myśli jak osoba niezależna finansowo, czyli tworzy niezależność finansową przez to, jak myśli i jak działa. I to dopiero składa się na ten ostateczny rezultat posiadania tej niezależności finansowej. Czyli taka jest kolejność. Jim Rohn powiedział zdanie, które naprawdę zmieniło moje życie. Powiedział: pracuj ciężej nad sobą, niż pracujesz w swojej pracy. Pracuj ciężej nad sobą, niż pracujesz w swojej pracy. Czyli problem nie polega na tym, że ktoś ci ma dać pół miliona, ani na tym, że ktoś ci ma dopisać ileś tam godzin do twojej doby, tylko powinieneś lub powinnaś pracować nad sobą, zapoznać się ze sposobami myślenia, jakie mają ludzie, którzy osiągają rezultaty, które ty chcesz osiągnąć. Zacząć ich modelować, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Zacząć czytać ich książki, zacząć zapoznawać się z ich drogą. I kiedy zaczniesz już tak myśleć, to będziesz szukać zupełnie innych rozwiązań dla danych problemów, niż szukają przeciętni ludzie. Na przykład problem. Potrzebuję więcej pieniędzy. Rozwiązanie przeciętne: znajdź sobie pracę. Sprzedaj swój czas za pieniądze. Jeśli to nie wystarcza, to znajdź sobie może lepszą pracę. Natomiast rozwiązanie ludzi, którzy doszli do niezależności finansowej: stwórz źródło pasywnego dochodu. Dodaj kolejne aktywo do swojego portfolio. Taki jest sposób na więcej pieniędzy. To jest jeden z przykładów zupełnie innego rozwiązania problemu, tylko dlatego, że myślisz w inny sposób. Właśnie od razu to się, to się przekłada na działanie, co z kolei przekłada się na efekty. Czyli zamiast mówić, gdyby tylko ktoś dał mi szansę, gdyby tylko ktoś dał mi kapitał na rozpoczęcie firmy, gdyby tylko ktoś dał mi coś tam jeszcze innego, to ja wtedy bym zrobił i wtedy bym w ogóle był i tak dalej. Zacznij pracować nad tym, kim jesteś i jak możesz ulepszyć to, kim jesteś.
Zacznij się uczyć, zacznij wykorzystywać różne możliwości, które już w tej chwili możesz wykorzystać, a które na pewno przybliżą cię do myślenia tak jak osoba, która osiąga cele, które chcesz osiągnąć, do wykształcenia takich nawyków, takich przekonań, może otoczenia się takimi osobami, które mają podobne cele do ciebie i tak dalej. Kiedy nad tym popracujesz, zaczniesz dostrzegać pewne okazje, które się przydarzają każdemu z nas bardzo często, ale jeśli nie jesteśmy na nie przygotowani, to niestety są dla nas niedostępne. Być może nawet nie widzimy ich, albo widzimy je, ale nie jesteśmy w stanie z nich skorzystać, tylko dlatego, że nie jesteśmy na nie gotowi, bo nie jesteśmy jeszcze taką osobą, która potrafiłaby podjąć wyzwanie, skorzystać z danej okazji. Czyli pracuj przede wszystkim nad sobą, a dzięki temu będziesz tak działać, że w efekcie tego uzyskasz taki rezultat, jaki chcesz, czyli będziesz mieć to, co chcesz w wyniku bycia osobą, która działa również później w taki sposób i to przynosi dane efekty. Zanim jeszcze przejdę do podsumowania, podam Ci jeden świetny cytat również Jima Rohna. Sukces jest tym, co przyciągasz przez to, kim się stajesz. Sukces jest tym, co przyciągasz przez to, kim się stajesz. Nie jest to wygranym w loterii milionem, tylko musisz się stać kimś, kto będzie przyciągał. Również Einstein mówił o tym, że staraj się raczej być człowiekiem wartościowym, niż osiągnąć jakiś tam wielki sukces. Pracuj nad sobą. To jest cały czas podobne myślenie, bo ci wielcy ludzie wiedzieli, że od tego, jak myślisz, zależy to, jak działasz, a od tego, jak działasz, zależy to, jakie masz rezultaty. Czyli przejdźmy już do podsumowania. Ludzie, którzy nie rozumieją zasady be, do, have, mówią, że gdyby mieli, to by coś zrobili. Gdyby mieli fundusze na firmę, to by ją otworzyli, ale że nie mają, to nie otworzą i uważają, że w tym momencie już mogą przestać myśleć. Nie mam tego, no to mam wymówkę, no to dobrze, to nie robię nic. Natomiast ludzie, którzy rozumieją tą zasadę, wiedzą, że jeśli staną się taką osobą, jeśli będą mieli podobne cechy, podobne myślenie, to pewnie ich działanie będzie również podobne do tego, jak działają ludzie, którzy osiągają dany rezultat, w związku z czym również osiągną ten rezultat.